Cześć wszystkim, jedziemy windą Zremb zmodernizowaną przez Mark Dźwig na ulicy Złotej Wilgi osiem w drugiej klatce. O! Ej, tabliczka od Zremba oryginalnego.
No widzisz?
O, jaka ładna kabinka. No tak, taka winda to mi się podoba. Ale trzęsie.
Mark Dźwig.
No. Ale ładna kabina, patrzcie.
A ta szybka jest, zobacz, jak ona szybko jedzie.
No.
Tamta jest wolniejsza.
No, w pierwszej klatce. Ale ona zapiernicza.
Wentylator?
I nie działa.
Nie działa. Alarm?
Nie.
Też nie działa. O, stop jest.
Nie! Błagam, nie naciskaj tego!
Taki żart.
Dobra, dzięki za oglądanie. Ale rygielek.